Tomek Nowak, Boxing.pl, z nami Ewa Brodnicka po swojej zwycięskiej walce.
Witam serdecznie.
Co możesz powiedzieć o walce?
No, kawał jakby ciężkich rund, przeciwniczka twarda, uciekająca, klinczująca, bardzo niepoukładana i mam pewne elementy do poprawy i na pewno już chcę wrócić na salę, żeby te błędy poprawić. Natomiast jestem zadowolona, bo kondycyjnie wytrzymałam 6 rund, jeszcze miałam siłę na więcej. Wydaje mi się, że się rozkręcałam z rundy na rundę. No i tak jak mówiliśmy, potwierdziło się, że przeciwniczka rzeczywiście nie miała tutaj szczęki ze szklanki.
No można powiedzieć, że szła bardzo na żywioł, głową bardzo nisko i ciosami, ale znalazłaś na to receptę.
No właśnie nie do końca, przydałoby się tam kilka podbródkowych, natomiast nie wiem, muszę jeszcze raz przeanalizować tą walkę. Trener podpowiadał bardzo celne informacje, także jestem zadowolona, że zwycięsko wyszłam z tej walki.
Walka zwycięska, rundy przeboksowane, co dalej?
Co dalej? Teraz na pewno święta i wracamy na salę treningową po 6 stycznia i zobaczymy, co przyniesie przyszły rok. No na pewno będę boksować w tym Max Boxing Promotion, bo podpisałam już kontrakt z Mariuszem Grabowskim i na pewno współpraca nadal z trenerem Krzysztofem Drzazgowskim.
Chciałabyś wystąpić na jakiejś gali za granicą, żeby tam rozpromować swoją osobę i dzięki temu móc toczyć walki o wyższe cele?
Jasne, wiem, że jest też taka możliwość, być może, żeby zaboksować w Stanach i to właśnie w mojej grupie, Max Boxing Promotion, także kto wie, być może niedługo będzie można boks kobiecy pokazać też szerszej publiczności w Stanach i to będę może ja.
Czyli wiemy również, że miało dojść do twojej walki z Ewą Piątkowską na gali Polsat Boxing Night, nie doszło do niej. Czy myślisz, że ta walka w przyszłym roku w Polsce jest do zrealizowania, czy bardziej właśnie ten rynek amerykański byłby?
To znaczy myślę, że jeżeli publiczność tego będzie chciała, jeżeli promotorzy się dogadają, to jak najbardziej do tej walki dojdzie, natomiast ja o tej walce nie myślę. Nie, jakby tutaj już wiele razy się na ten temat wypowiadałam i jeżeli będzie taka możliwość, to ja wychodzę do każdego.
To dziękujemy bardzo za rozmowę. Życzymy przede wszystkim teraz odpoczynku i wesołych świąt. No i sukcesów w przyszłym roku.
Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.
Dzięki.